Cześć, to Adam Pawłowski. Witam w kolejnym zestawie Winoklubu, w grudniowym zestawie. Wnosimy do tego zestawu dużo kalifornijskiego ciepłego słońca za sprawą tego wina. Glenbrook Merlot. Jest to firma rodzinna, czwarte pokolenie Włochów, którzy ponad 100 lat temu dotarli do Kalifornii i zaczęli się zajmować tam winogrodnictwem, winiarstwem. Beniamino, pierwszy z członków rodziny, który dotarł z rodzimej Kalabrii, zaczął się zajmować uprawą winorośli, wytwórstwem wina. No i aż po dziś dzień firma <clears throat> wytwarza wina w słonecznym stanie i mało tego, ciekawa historia jest taka, że nawet prohibicja nie zatrzymała ich w robieniu wina. Może nie w robieniu wina, ale w pozostaniu w biznesie, bo wiadomo, w czasie prohibicji <clears throat> na początku XX wieku nie można było wytwarzać i sprzedawać alkoholu. Natomiast rodzina Cribari podpisała kontrakt na wino mszalne, a także robiła wino pod takie medyczne destylaty. Tak więc przetrwała ten chyba najtrudniejszy okres, jeżeli chodzi o kalifornijskie winiarstwo. No i teraz robi nam świetne wina. Ten <clears throat> Merlot jest bardzo owocowy, jest miękki, jest pluszowy, jest taki otulający. Ma w sobie taką nutę słodkiej przyprawy, tak jakby jaką słodką śliwkę otoczyć czekoladą. Trochę jak taka śliwka nasza polska, nałęczowska. To wino płynie, ono ma miękką taninę, ono nie szarga nami. To jest wino takie, które można sobie na koniec dnia usiąść i napić się kieliszek solo, ale jeżeli szukamy jakiegoś pairingu fajnego do na przykład stricte typowo amerykańskiego dania, do burgera, do żeberek, w takich barbecue, no to jest również to wino. Wracając do jego aromatów, no to to jest taka dojrzała wiśnia, śliwka. Tutaj jest dotyk takiej korzennych przypraw. Mamy trochę takiej waniliowy, mamy trochę wanilii, mamy trochę takiego pudru kakao. Jeżeli byście chcieli sobie na koniec dnia też przekąsić kostkę czekolady lub dwie, która ma dość wysoką zawartość kakao, nie jakoś bardzo słodka, no to też jest fajny pairing, bo to wino ma w sobie tą taką aromatyczną słodycz, taką czekoladowość i jeżeli chcemy je wyprowadzić na taki bardziej wytrawny smak, no to wtedy taka mała czekoladka zrobi nam świetną robotę i fajnie się połączy smakowo.
Po takie ciekawe wina i inne porady zapraszamy Was do Winoklubu, winoklub.pl. Do zobaczenia w następnym odcinku.